Dobry wieczór Państwu. Jędrzej Andrzej, specjalne wydanie Faktów. Szok, niedowierzanie, panika to wszystko za sprawą społecznościowego portalu Facebook, a dokładnie jego założyciela Marka Zuckerberga, który dziesięć minut temu na specjalnie zwołanej konferencji prasowej w San Francisco ogłosił, że z przyczyn technicznych przez najbliższy tydzień Facebook nie będzie działał. W U S A jest nasz korespondent, który brał udział w tej konferencji. Halo, Tomku, oddaję Ci głos.
Dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór. Konferencja skończyła się dokładnie dwanaście minut temu i to, co w tej chwili tutaj się dzieje, jest wprost nie do opisania. Analitycy amerykańscy uważają, że ta decyzja może mieć bardzo poważne konsekwencje nie tylko społeczne, ale także ekonomiczne.
Tomku, a czy na konferencji podano dokładne przyczyny takiej decyzji?
Nie, jeszcze nie. Wszyscy uważają, że jest na to za wcześnie. Wszyscy też spekulują. No i oczywiście, jak to w U S A, nie brakuje też zwolenników teorii spiskowych.
A jak, Tomku, zareagowali normalni Amerykanie?
Raczej tak normalnie. Wybuchła gigantyczna panika. Ludność zaczęła masowo wykupować żywność ze sklepów, a przestrzeń powietrzną nad większymi miastami U S A, takimi jak Atlanta, Chicago czy Baltimore, zaczęły patrolować myśliwce strategiczne F dwadzieścia dwa Raptor. Nad nowojorskim Times Square, gdzie już gromadzą się tysiące ludzi, zawisł olbrzymi elektroniczny zegar, który będzie odliczał ostatnie dwadzieścia cztery godziny do włączenia Facebook.
Dziękuję, tyle na razie z Ameryki. Będziemy czekać na dalsze informacje. Przypominam, że za niecałą dobę na tydzień zniknie portal Facebook. W Polsce pojawiły się już pierwsze komentarze. Przeglądam właśnie internetowe nagłówki jutrzejszych dzienników i tak Gazeta Wyborcza na pierwszej stronie napisze o stratach, jakie z tego powodu może ponieść znany portal. Fakt w specjalnym dodatku zamieści zdjęcie monitora komputerowego, na którym nie wyświetla się Facebook. E... Gazeta Polska skomentuje żydowskie pochodzenie Zuckerberga, a Super Express zamieści ośmiostronicowy wywiad z mamą małej Madzi, e, która w areszcie już od jakiegoś czasu musi sobie radzić bez Facebooka. Odsyłam Państwa do lektury jutrzejszej prasy. Odsyłam do lektury jutrzejszej prasy, a w naszym studio pierwszy gość Antoni Macierewicz.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Pan wie, dlaczego Facebook przestanie działać.
Wiem. Wiem, ale nie mogę zdradzić ani szczegółów, ani szczegółów, ani źródeł tego faktu. Natomiast powołałem już specjalną komisję z ekspertami, na czele oczywiście z profesorem Molendą, światowej sławy ekspertem, który już udowodnił, że słowo Facebook czytane od tyłu daje kobecaw. Tak.
I, i ma dokładnie tyle samo znaków, co słowo Smoleńsk.
No proszę, a, a proszę mi powiedzieć, profesor Molenda jest specjalistą w jakiej dziedzinie?
Profesor Molenda jest szefem Katedry Łąkarstwa Akademii Rolniczej w Ulan Bator.
Ale, ale sam z Facebooka korzysta.
No nie on, korzysta chłopak jego córki.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, czym konkretnie w tej chwili zajmuje się pańska grupa ekspertów?
Nasza grupa wpisała, w Google wpisała frazę wyłączyć Facebook. I okazało się, że otrzymaliśmy bardzo interesujące wyniki.
Jakie?
Otóż, proszę Państwa, należy przestać bać się słowa zamach. Tak, proszę Państwa, należy przestać bać się słowa zamach. Ci, którzy myślą, że to z przyczyn technicznych Facebook nie będzie działał, są w wielkim błędzie. Są w wielkim błędzie, zarówno jak i ja, i moi eksperci korzystaliśmy wielokrotnie, jak to nie z samego Facebooka, proszę pana, to z komputera. I mamy na to dowody, że jeżeli coś można wyłączyć, to można to potem włączyć.
A o czym to świadczy?
Świadczy o tym to, że jest to zamach. Jest to zamach, za którym stoją odpowiednie grupy osób połączone z obcymi służbami.
A na jakiej podstawie stawia pan te bądź co bądź odważne tezy?
Proszę pana, to nie są tezy, to są fakty.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak, to są fakty, a dokładnie ich wydanie specjalne. Przypominamy, że od jutra przez tydzień nie będzie działał Facebook. U S A w szoku, a my zobaczymy, jak zareagowali Rosjanie. W Moskwie jest nasz korespondent. Halo Filipie.
W Moskwie to są agenci.
Czego mnie nie postawiliście?
Dziękuję już. Dziękuję, dziękuję. Halo Filipie.
Postawcie mnie na drugi raz już normalnie pod jakimś dachem, przecież to nie może, to nie może tak być, że ja tu będę stał normalnie na tym, człowieku, co?
Filipie, Filipie, jak zareagowali Mos- jak, Filipie, jak zareagowała Moskwa?
Tak? Tak? No nie tylko Moskwa, ale i cała Rosja pomalutku dochodzi do siebie po wczorajszym święcie Czerwonego Balonika. I być może dlatego te napływające, szokujące informacje z U S A nie robią tutaj na nikim żadnego wrażenia.
A co świętują Rosjanie podczas święta Czerwonego Balonika?
Nic, jest to sztucznie wymyślona okazja po to, by napić się alkoholu.
Czyli rozumiem, że e, przynajmniej na razie w Rosji nie widać żadnych oznak strachu ani paniki.
Nie, nie widać. Co prawda zanotowano wzmożoną sprzedaż piwa, wina i wódki, ale to pewnie dlatego, że dzisiaj jest po prostu zwykła środa.
Dziękuję bardzo.
A ja przypominam, że jest piątek, dwudziesta druga. E, od jutra od godziny dziewiętnastej czasu europejskiego przez dokładnie tydzień nie przestanie działać Facebook. Jak donoszą agencje prasowe, w Waszyngtonie w tej chwili odbywa się już demonstracja pod Białym Domem pod hasłem I don't like it, którą zorganizowała Cycata Murzynka i dwa i pół tysiąca jej znajomych. Umiarkowany, umiarkowany spokój panuje już w Czechach, gdzie po pierwszej fali oburzenia społeczeństwo się poddało i czeka na spokojny rozwój wypadków. Natomiast cały czas dramatycznie jest na Łotwie, gdzie jest nasz kolejny korespondent. Halo Edwardzie.
Chłopi łotewscy szukali rozwiązania, ale rozwiązania nie było. Był tylko głód, halucynacje z niedożywienia i śmierć.
Dziękuję, tyle Łotwa. E, przypominam Państwu, że godziny dzielą nas od wyłączenia portalu Facebook. Już za chwilę naszym gościem będzie Sebastian Wąsik z nowo powstałej fundacji Tydzień bez Fejsa. A my przejrzeliśmy internet, gdzie wzmożoną radość wykazują użytkownicy Twittera. I tak Radosław Sikorski, e, komentując całą sytuację, pisze: nowym selekcjonerem nie powinien być Nawałka, nowym selekcjonerem powinien być Nawałnica. <laughs> Z kolei e, Adam Hoffman zauważa, że podczas rządów Jarosława Kaczyńskiego żadnych problemów z Facebookiem nie było. <clears throat> A teraz, a teraz moim Państwa gościem jest Sebastian Wąsik z nowo powstałej fundacji Tydzień bez Fejsa. Dobry wieczór.
Siema.
E, czym zajmuje się wasza fundacja?
Nasza fundacja powstała po to, by pomóc ludziom przetrwać ten ciężki tydzień bez Facebooka.
E, Co planujecie na ten tydzień?
Zorganizowaliśmy sztaby kryzysowe, gdzie każdy potrzebujący będzie mógł po tą pomoc się zgłosić.
No dobrze, ale konkretnie, na czym ta pomoc będzie polegała?
W centrach miast zbudowaliśmy wielkie namioty, gdzie już od jutra każdy będzie mógł przyjść, napisać coś na ścianie, będzie mógł przyczepić swoje zdjęcie, no ewentualnie udostępnić zdjęcie kogoś innego.
To wszystko?
Nie, każdy będzie mógł też poszukać znajomych, ludzie będą mogli organizować się w grupy, no ewentualnie sprawdzić, czy ktoś z bliskich akurat danego dnia nie ma urodzin.
Hmm. No, bardzo ciekawa inicjatywa, a wiem też, że planujecie e, dyskusje panelowe.
Tak, każdego wieczoru będziemy organizowali dyskusję panelową, codziennie na inny temat, które będą moderować wysokiej klasy specjaliści z danej dziedziny akurat.
No powiem szczerze, że spojrzałem na tematy tych dyskusji i zapowiada się bardzo ciekawie. Wynotowałem sobie trzy najciekawsze. Zaczepki, odpowiadać czy nie, lubienie własnych postów jako zaburzenia samooceny, czy zamieszczanie zdjęć śpiącego psa jako wołanie o pomoc.
Tak, ale chyba nie wymienił pan najciekawszego, które odbędzie się w środę o dwudziestej z panem Adamem Grzanką na temat trzysta i, trzystu i więcej znajomych, dewiacja czy upośledzenie.
W takim razie życzę powodzenia.
A czy robicie coś, żeby wasza akcja wyszła poza granice naszego kraju?
Zorganizowaliśmy stronę internetową. Siedzenie na fejsie jest w porządku, którą od wczoraj odwiedziło dziesięć milionów ludzi.
dziesięć milionów od wczoraj.
Tak.
Piękny wynik. A czy moglibyśmy do kamery podać adres tej strony?
Proszę bardzo. w w w kropka sitting on face is cool kropka p l.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Sebastian Wąsik.
Cze.
A my teraz przenosimy się na Podlasie, a dokładnie do Sokółki, gdzie ze zrozpaczonymi mieszkańcami tego miasteczka rozmawia nasz reporter Halo Marcinie.
Dobry wieczór Państwu! To na Podlasiu dramatem zwykłych Polaków okazało się wyłączenie Facebooka. Pomimo późnej pory ludzie zaczęli gromko wychodzić na ulicę, odpalać znicze, gromadzić się i tak po prostu po ludzku zaczynają się bać. Ob- obok, obok mnie jest mieszkaniec Sokółki, pan Sławomir Skiryluk. Panie Sławku, proszę. Tam kamera. Pa, pa, panie Sławku, dlaczego pan płaczesz?
No toż to panie, przecież jak oni to wyłączyli, przecież mogą już tego nie włączyć. No panie, to dla mnie nie może tak być, daj pan.
Ale pa, panie, panie Sławku, toż to tylko tydzień.
No co tydzień, przecież jak Lidla zamykali, to mówili, że będzie tylko inwentaryzacja i co, od roku nie działa, daj pan spokój.
Nie, ale dobrze, panie Sławku, czego pan się najbardziej boisz?
No toż to pani, przecież ja mam żonę i troje dzieci, tak? Przecież ja teraz będę musiał dla nich rozmawiać. No jak, no, no daj pan spokój.
Czyli, czyli trzeba spotkać się w realu.
W realu? W rea... Przecież najbliższy real jest w Białymstoku. Panie, czterdzieści sześć kilometrów, to całodzienna wyprawa.
Nie,
Daj pan spokój, daj pan, daj pan spokój.
nie, panie Sławku, tyle zrozpaczonej Sokółki, a ja oddaję głos dla Warszawy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ludzkie dramaty na Podlasiu, a teraz wiadomość z ostatniej chwili. B B C poinformowało, że w Phenianie odbędą się jutro uroczystości na cześć Kim Jong-una, który ogłosił, że wyłączenie Facebooka jest tylko pierwszą wygraną bitwą w wojnie z internetem. E, teraz moim i Państwa kolejnym gościem jest ksiądz arcybiskup Mieczysław Zamiatacz. Dobry wieczór. Papież Franciszek ma swoje konto na portalu Facebook.
Panie redaktorze, Ojciec Święty to jest w Watykanie. A my tutaj podzielamy opinię, że Facebook może tak wciągnąć drugiego człowieka.
Właśnie o tą opinię chciałem księdza zapytać, czy, no bo jest to szokująca informacja, czy episkopat cieszy się, czy wręcz martwi takim rozwojem wypadków?
Ja mam nadzieję, ba, nawet jestem głęboko przekonany, że ten czas pozwoli odciągnąć młodych ludzi od komputerów, a popchnie ich w stronę kościoła.
No tak, tylko czy to, podobnie jak rosnąca fala rozwodów, nie spowoduje wzrostu liczby aktów pedofilii wśród księży?
Tego nie wiem.
Naszym gościem był ksiądz Mieczysław Zamiatacz, arcybiskup Mieczysław Zamiatacz.
Żegnam.
E, dziękuję bardzo. Na tym kończymy specjalne wydanie Faktów. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam na jutro, na dziewiętnastą. No chyba że ktoś woli oglądać Jolantę Pieńkowską, która będzie cały czas jutro dopytywać, a czy to przypadkiem nie jest tak, że Facebook e, przestał działać na zawsze? Do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. A na koniec zobaczymy, co słychać w pogodzie. Na Gubałówce jest Jakub Jarosz.
Tu na Gubałówce jest cichy, bezwietrzny, spokojny wieczór. Nasze Tatry jakby przygotowywały się do jutrzejszego wydarzenia. Wydawałoby się, że najspokojniejszymi ludźmi na naszej planecie są tutejsi górale, którzy zapytani o tą całą sytuację odpowiedzieli, cytuję:
Nie ma się z tym przejmować! Bo z tym caluśkim Facebookiem jest jak z gadatliwą babą. Jak się na tydzień zamknie, to potem z podwójną przyjemnością chce się znowu na nią wleźć. Hej!